Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Obiecano nam radość. Idziemy więc dalej na poszukiwanie owej radości i tak jak wczoraj naszym przewodnikiem był Jan Chrzciciel, tak dzisiaj naszym przewodnikiem staje się w oczywisty sposób Józef, którego spotykamy w tej Ewangelii. Józef, czyli człowiek, którego Bóg chciał potrzebować. Bóg chciał potrzebować tego człowieka i konsekwentnie go potrzebował. A to są konsekwencje wcielenia. Bo wcielenie nie jest jakąś grą Boga. Nie jest teatrem, żeby to ładnie wyglądało, że szopka, że pastuszkowie, że aniołowie, że chwała na wysokości, a na ziemi pokój. Wcielenie ma swoje konsekwencje i to daleko idące i Bóg bierze je wszystkie na siebie. Jeśli się wciela, to wciela się w konkretnym czasie, w konkretnym miejscu, a więc w konkretnej kulturze, z jej mentalnością, z jej wrażliwością, z jej prawem społecznym, obyczajowym, religijnym. W to wszystko wchodzi. To wszystko go od momentu wcielenia determinuje w jego ludzkim bycie. Bóg chce potrzebować Józefa od samego początku swojego ludzkiego istnienia. Tak jak Bóg w Trójcy od samego początku jest potrzebującym. Nie jest samowystarczalną samotnością trzech osób, które zawiązały jakąś spółkę, ale zasadniczo to każda by sobie poradziła bez pozostałych.
Bóg od wieczności po wieczność w Trójcy jest tym, który potrzebuje, daje i przyjmuje. I konsekwentnie w swoim ludzkim istnieniu, wcielając się, od samego początku chce być potrzebującym. To ma też oczywiście bardzo konkretny wymiar. O co się dzieje? O czym nam mówi ta Ewangelia w taki już przemyślany, uładzony sposób? Zaraz po zwiastowaniu Maryja udała się, jak pamiętamy, do swojej krewnej Elżbiety, mieszkającej niedaleko Jerozolimy, a więc dobry kawałek drogi od Nazaretu. I jak wiemy z Ewangelii, wróciła stamtąd po 3 miesiącach. Już w ciąży. Za chwilę ta ciąża zacznie być widoczna. A Józef wie jedno, jedno wie na pewno, że to nie jest jego dziecko. A Nazaret, wiecie, Nazaret jest malutki. To nie jest jak w naszych blokowiskach, że tam nawet sąsiedzi nie zauważą czasem, że kogoś ubyło, albo że ktoś się wprowadził, albo że coś się podziało u sąsiadów w klatce obok. Nazaret jest malutki, tam wszyscy wszystko natychmiast zobaczą. Słyszymy o Józefie, że był człowiekiem sprawiedliwym. Po hebrajsku sadik, od tego mamy słowo cadyk, czyli żydowski nauczyciel. Sadik, sprawiedliwy, najpiękniejsze słowo właściwie, jakie Stary Testament potrafi znaleźć na opisanie człowieka. Znaczy opisanie człowieka prawego, posłusznego całkowicie Torze, prawu Bożemu, wiernego Bogu. I co Tora podpowiadała sprawiedliwemu Józefowi? Musielibyśmy sobie otworzyć 22 rozdział Księgi Powtórzonego Prawa. Józef przede wszystkim powinien umyć ręce. Jeśli wie, że to nie jest jego dziecko, to powinien, obrazowo mówiąc, oddać Maryję w ręce społeczności Nazaretu, żeby ta społeczność zdecydowała, co z nią dalej. Żeby ta społeczność rozstrzygnęła, skąd to dziecko się wzięło. Czy to zdrada, czy to gwałt? Ale Józef powinien wedle Tory umyć od tego ręce. Nam się to może wydawać bardzo okrutne, natomiast musimy wziąć pod uwagę, że na standardy tamtych czasów, tamtych kultur, to i tak był olbrzymi skok cywilizacyjny i prawny, i taki wrażliwościowy, jaki Bóg zafundował swojemu ludowi, że w ogóle wyjmował tę kobietę spod władzy jej męża, spod władzy tego jednego mężczyzny. Ona nie była zdana na jego łaskę i niełaskę. Nie on miał decydować, co z nią będzie, tylko społeczność. No i tutaj jesteśmy w Ewangelii, którą dzisiaj czytamy, która dzisiaj jest słowem dla nas. Józef był człowiekiem sprawiedliwym, nie chciał narazić jej na zniesławienie. Można by to zdanie przetłumaczyć również w ten sposób i właściwie dosłownie, w dosłownym tłumaczeniu ono by tak brzmiało, że Józef nie chciał wystawiać jej na widok publiczny.
Zamierzał, znów tu mamy przetłumaczone, oddalić się potajemnie, równie dobrze można by, i to jest chyba bliższe jakiejś logice tego jego postępowania, chciał opuścić ją skrycie. On ją chciał opuścić potajemnie. To znaczy, co Józef prawdopodobnie chciał zrobić? Chciał się po cichutku wynieść z Nazaretu, biorąc na siebie niejako całe odium. Jakby biorąc na siebie tę winę, tak? To on nie poczekał, aż zamieszkają razem, a zamieszkanie razem dopiero dopełniało tego obrzędu zaślubin. Dopiero wtedy miał prawo żyć ze swoją żoną jak mąż z żoną. A Józef wie, że to nie jest jego dziecko, a z drugiej strony nie chce, żeby nad Maryją odbywał się ten sąd społeczności. Najwidoczniej ją po prostu kocha i nie chce jej na to wystawiać, nie chce, żeby przez to przechodziła. Więc chce uciec, biorąc na siebie całą winę. I w tym momencie wkracza Bóg. W tym momencie wkracza Bóg i proponuje Józefowi: zrób krok w przód, zrób krok dalej. Papież Franciszek 3 lata temu w liście o świętym Józefie tak pięknie pisał, że Józef w tym swoim postępowaniu wobec Maryi podporządkował miłości to, czego nauczyło go prawo. I to już jest niesłychanie wiele. No bo mógłby umyć ręce, mógłby powiedzieć, no nie moja sprawa, nie ja zawaliłem. To nie są konsekwencje jakichś moich złych wyborów, decyzji. Ale nie, Józef tego nie chce zrobić. Chce wziąć te konsekwencje na siebie, a Bóg do niego przychodzi, Bóg, który, przypomnijmy, jest winny całej tej sytuacji w ogóle. I tak naprawdę i Józef, i Maryja są niewinni. Ona, bo się zgodziła na Boże zaproszenie, Józef, bo w ogóle na razie nie wie, co się dzieje. A Bóg przychodzi do Józefa i mówi, a zrób jeszcze krok dalej. Zostań. Weź swoją małżonkę do siebie. To jest taka informacja, która nam może umyka w tym, co anioł mówi we śnie do Józefa. Ale Bóg mówi przez anioła Józefowi, ty nadasz imię temu dziecku. To było coś niesłychanie ważnego w tamtej kulturze. Nadać imię. Bóg w ten sposób mówi Józefowi, to dziecko potrzebuje ojca, bo ten, który nadaje imię, ten, który nadaje tożsamość, to ojciec. To dziecko potrzebuje ojca i ja potrzebuję ciebie, żebyś był temu dziecku ojcem. My tak w naszej kościelnej mowie tak unikamy tego terminu wobec Józefa. Mówimy o opiekunie, jak już to o przybranym ojcu. A Bóg w tej Ewangelii mówi wprost do Józefa, będziesz ojcem dla tego dziecka. Tak, nie biologicznym i tyle. Poza tym we wszystkim będziesz mu ojcem. Nadasz mu imię. Ukształtujesz jego tożsamość. Znaczy, pójdźmy za tym tropem tylko chwilę.
Jezus był normalnym ludzkim dzieckiem, rozwijał się jak normalne ludzkie dziecko. Jeśli się nauczył modlić, to dlatego, że ktoś go nauczył się modlić. I tym kimś był Józef, bo to była rola ojca w żydowskim domu. Wiecie, on uczył Boga, jak się modlić. I Bóg mu w tej Ewangelii mówi, potrzebuję cię do tego. Józef odkrywa, że po Bożemu to jest zawsze więcej niż nasze najszczersze i najszlachetniejsze pomysły. Że czego ja sobie nie wymyślę po mojemu, w najlepszych intencjach, to po Bożemu to jest zawsze krok dalej. Bóg prosi Józefa o wiele. Ale wiecie, słuchaliśmy dzisiaj fragmentu z księgi proroka Jeremiasza i słuchaliśmy Psalmu 72. Takich dwóch tekstów, które Izrael nauczył się słyszeć, nauczył się rozumieć jako proroctwa o Mesjaszu, o Zbawicielu, który ma przyjść. Przed chwilą słuchaliśmy i tego czytania, i psalmu, ale chciałbym, żebyśmy ich fragmentów jeszcze raz posłuchali. Wzbudzę Dawidowi odrośl sprawiedliwą. A w Ewangelii słyszeliśmy, że Józef, syn Dawida, był człowiekiem sprawiedliwym. I słyszymy u Jeremiasza, że ów potomek Dawida będzie postępował roztropnie, będzie wykonywał prawo i sprawiedliwość na ziemi. Że w jego dniach Juda dostąpi zbawienia, a Izrael będzie mieszkał bezpiecznie. A potem w psalmie słyszeliśmy prośbę, modlitwę do Boga, aby przekazał swój sąd królowi i swoją sprawiedliwość księciu, żeby jego ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa i że ten książę, któremu Bóg przekaże swoją władzę, wyzwoli biedaka, który go wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki. Słyszycie to już? Jak to słowo, które Izrael słyszał zawsze jako proroctwo o Mesjaszu, jak ono owszem jest o Mesjaszu, jest o Zbawicielu. Jezus jest kluczem do każdego fragmentu Słowa Bożego. To święty Paweł, jeśli dobrze pamiętam, napisze w którymś z listów, że wszystkie obietnice Boga w Jezusie są tak, są spełnione. Ale zobaczcie, jak to słowo nam przepięknie dzisiaj też opisuje Józefa. To słowo mesjańskie. To słowo o Bogu, który wchodzi w ten świat, żeby zbawiać. A może jeszcze jeden krok w przód.
A może to słowo może być o mnie, a może to słowo może być o tobie. A może ta modlitwa Psalmu 72, Boże, przekaż Twój sąd królowi, Twoją sprawiedliwość dziecku królewskiemu, aby Twoim ludem rządziło sprawiedliwie, ubogimi według prawa, aby wyzwoliło biedaka, który go wzywa, i ubogiego, co nie ma opieki, aby zmiłowało się nad biednym i ubogim i nędzarza ocaliło od śmierci. Może ta modlitwa może być o mnie i o Tobie. Może jest tak, że Bóg chce nas potrzebować i że chce, żebyśmy my sobie nawzajem byli potrzebni. Bo skoro jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo potrzebującego, to może wcale idealnym stanem naszej egzystencji nie jest samotna samowystarczalność, w której doskonale radzimy sobie bez innych i może nawet lepiej, żeby nam nie wchodzili w życie. Może właśnie tacy mamy być, potrzebujący siebie nawzajem. Dzieci Boga, który chce nas potrzebować. Może to jest punkt, do którego mamy dzisiaj dojść, robiąc krok naprzód. Odkrycie, że jesteś Bogu potrzebny i człowiekowi potrzebny. Tak, także wówczas, kiedy masz już swoje lata na karku i swoje cierpienia, i swoje niedomagania, i swoje ograniczenia, i swoje grzechy. Tak, także wtedy. Wiecie, jakby Bóg szukał ludzi idealnych do przeprowadzania swoich planów, jakby mu przeszkadzały ludzkie słabości i grzechy, żeby ludzi zapraszać do historii zbawienia, to nasza Biblia miałaby dokładnie dwie okładki i nic pomiędzy nimi. Bo nie byłoby żadnej historii naszego zbawienia. I jeszcze jedno. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Bóg z tą szaloną prośbą przychodzi do Józefa we śnie. Tak jakby chciał dać Józefowi sygnał, że absolutnie i do końca szanuje jego wolność, że ta wolność zostaje nienaruszona. Bo jeśli Bóg przychodzi do Józefa we śnie, to Józef będzie mógł z czystym sumieniem rano, kiedy się obudzi, przeciągnąć się i powiedzieć: ale się rzeczy czasem śnią człowiekowi. Sen mara, Bóg wiara, to ja zrobię po swojemu. No bo komu z nas się czasem nie śnią jakieś rzeczy z kosmosu?
I Józef będzie mógł wstać rano, obudzić się i powiedzieć, a to mi się przyśniły głupoty. Dobrze, wracajmy do życia. Z taką samą delikatnością, z takim samym szacunkiem wobec naszej wolności Bóg nas traktuje. Kiedy nam mówi, jesteś potrzebny, jesteś potrzebna. Możemy sobie powiedzieć, to takie mrzonki, opowieści, sen zwany chrześcijaństwem. A na mnie czeka moje codzienne, twarde życie. W tym liście o świętym Józefie papież Franciszek 3 lata temu pisał nam, że Józef uczy nas, jak zaakceptować i przyjąć to, czego w życiu nie wybraliśmy, a jednak istnieje. Jak przyjąć to, co nam się wydarza i dzieje, na co nie mieliśmy ochoty i czemu też nie jesteśmy winni, po prostu się stało, po prostu jest. I że święty Józef pokazuje nam, że ta akceptacja i to przyjęcie to jest coś zupełnie innego niż rezygnacja, niż taki fatalizm. Pisze w tym liście o chrześcijańskim realizmie, który nie ma nic wspólnego z szukaniem łatwych, pocieszających odpowiedzi na problemy i dramaty, jakie przynosi życie. Pisze wreszcie o Józefie jako o tym, który uczy nas brać odpowiedzialność, której nie mamy obowiązku formalnie na siebie wziąć. Odpowiedzialność za człowieka, który staje na naszej drodze, za problem, który nie my wygenerowaliśmy, za nieszczęście, któremu nie my jesteśmy winni. Pisze papież Franciszek w tym liście sprzed 3 lat, że Józef pomaga nam odkryć, że niejednokrotnie w życiu to my sami jesteśmy cudem, na który tak bardzo liczymy i którego tak bardzo byśmy chcieli. Jeśli czasami Bóg zdaje się nam nie pomagać, pisze papież, nie oznacza to, że nas opuścił, ale że pokłada w nas ufność i w tym, co możemy zaplanować, wymyślić, znaleźć. Dochodzimy dzisiaj w tej drodze za obietnicą, którą nam dano, za obietnicą radości, Do punktu, w którym dowiadujemy się, jak bardzo Bóg nam ufa. On, który wie o wszystkich naszych słabościach, potknięciach, grzechach, niedomaganiach. Jak bardzo na nas liczy. Jak bardzo jesteś Bogu potrzebny i potrzebna. Ty właśnie. Właśnie Ty.